Indywidualna manewrówka to jest taki nasz produkt, który polega na tym, że jest instruktor i jedna osoba do przeszkolenia się, do manewrowania, tak? I generalnie mamy coraz więcej telefonów od naszych uczestników, którzy wyszkolili się na patent jachtowego sternika morskiego, którzy w przyszłym roku wybierają się na przykład na swój pierwszy rejs kapitański gdzieś w Chorwacji czy tu na Bałtyku i bardzo często jest tak, że te osoby przed, co jest bardzo rozsądne, to świadczy bardzo dobrze o ich świadomości, wykonują kilka tygodni przed takim samodzielnym rejsem wykręcają numer telefonu do Tadka i mówią: Tadek, chcielibyśmy z Tobą pomanewrować, aby zrobić sobie taką rozgrzewkę indywidualną, ponieważ za chwilę będę prowadził jacht, a od roku nie miałem koła sterowego i manetki w ręku, więc indywidualna manewrówka jest dla takich osób i z reguły ona trwa 1 lub 2 dni, czasami nawet może trwać 3, zależy to już od Was. Na pewno jest bardzo intensywna. Jeżeli jest jednodniowa, to trwa od godziny 9 do godziny 18. Z reguły ją robimy na Zatoce Gdańskiej na jachcie Sun Odyssey 42DS lub tu w Kołobrzegu na naszym jachcie Bavaria 36 Cruiser. Oczywiście na Wasze życzenie istnieje możliwość, aby doczarterować większą jednostkę, 4- czy 5-kabinową, 50-stopową nawet, żeby po prostu takie manewry sobie przetrenować. Taka indywidualna manewrówka, no myślę, że wartością dodaną jest to, że instruktor zajmuje się tylko Wami, intensywność szkolenia jest bardzo duża, no i możecie trochę sami być takimi uczestnikami, ale również osobami, które tworzą program tej imprezy, czyli przyjeżdżacie, mówicie: Tadek, to mnie boli, z tym sobie nie radzę, tu po prostu wjeżdżam na wstecznym świetnie, ale longside prawą burtą nie wygląda dobrze, to bym chciał przetrenować, tak? Albo po prostu longside'y mi wychodzą, czyli parkowanie burtą, natomiast wjazd na wstecznym, szczególnie przy bocznym wietrze, mam z tym problemy. Tak więc jeśli przyjedziecie do mnie, pogadamy sobie o tym, jakie są Wasze oczekiwania, co byście chcieli przetrenować, no i po prostu przetrenujemy to i opanujemy. Tak więc zapraszam Was na pokład.